No, słuchajcie, w tym odcinku bardzo chciałbym wam podziękować za 1000 subskrypcji na moim kanale. Za 1000 subów, no. I dzięki wam bardzo za to wszystko. I z tej okazji przygotowałem dwie niespodzianki. Pierwszą niespodzianką jest to, że odpowiem na to pytanie, które jest najbardziej zadawane na moim kanale. Ile mam lat? To tak. Mam 10, a rocznikowo 11. W listopadzie będę miał 11. Dobra. A drugą niespodzianką jest to, że stworzyłem nowy kanał. A mianowicie Kamil Goldman Play, na którym będę grał w różne gry Lego, Ninjago. Ninjago gier będzie najwięcej online, no i inne różne. Dobra, to by było na tyle. Te podziękowania tamtego, no to wiecie. <laughs> No to dobra, cześć.